W ostatnim czasie niemal bombardowani jesteśmy ciągłymi informacjami na temat wzrostów, na temat kolejnych wzrostów cen energii. Tylko jakoś nikt nie może się zgodzić, o ile ta cena tak naprawdę pójdzie do góry. Można przeczytać, że niektórzy mówią, że to będzie piętnaście procent, inni dziewiętnaście procent, dwadzieścia pięć procent, czterdzieści procent, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, a jeszcze inni mówią, że wzrośnie co najmniej dwukrotnie. I gdzie tutaj jest prawda? A co gdybym dorzucił oliwy do ognia i zamiast potwierdzić którąś z tych wersji, to powiedziałbym, że niektórzy odbiorcy energii elektrycznej, zwłaszcza ci, którzy zużywają więcej tej energii, na przykład właściciele pomp ciepła, od pierwszego lipca zapłacą mniej. Zapraszam na odcinek. Od pierwszego lipca tego roku ceny energii elektrycznej miały zostać uwolnione, czyli no miały jakby nie być już dłużej mrożone, co miało oznaczać solidne podwyżki. W ostatnim czasie przygotowany został, a następnie uchwalony projekt czy, czy, czy ustawa, która to ponownie jednak na kolejne pół roku zamroziła cenę energii na poziomie pięciuset złotych za megawattogodzinę, czyli pięćdziesięciu groszy za jedną kilowatogodzinę. Jako że rachunki za energię elektryczną no, są jednak dość skomplikowane, bo do tego wszystkiego dochodzą wszelkie opłaty dystrybucyjne, no to taki em, rachunek i potencjalne wysokości tego rachunku omówiłem w innym filmie, do którego odnośnik widzicie tutaj. No bo prawda jest taka, że te stawki, po których energia będzie kupowana od lipca, w zależności od operatora są od dłuższego czasu znane i one nie są żadną tajemnicą. Jedyne, co się zmieniło, to początkowo została zamrożona ta cena za energię czynną na poziomie pięćdziesięciu groszy, do których oczywiście trzeba doliczyć podatek V A T i te wszystkie pozostałe opłaty, zwłaszcza dystrybucyjne. A teraz, jeszcze po tym filmie, do którego odnośnik przed chwilą pokazałem, nastąpiła kolejna zmiana, polegająca na tym, że przez najbliższe pół roku odbiorcy indywidualni, czy konsumenci, bo na tym się skupiamy w tym czy w poprzednim odcinku, nie będą płacić przez te pół roku opłaty mocowej. Wokół tego, o ile tak naprawdę wzrosną ceny energii, panuje tyle zamieszania, ponieważ <laughs> nie da się podać jednej wartości. W praktyce jest to zależne od kilku rzeczy, między innymi tego, jakie masz zapotrzebowanie na energię elektryczną, jaką taryfę wybierzesz oraz nawet gdzie mieszkasz, bo te stawki będą zależne od operatora sieci dystrybucyjnej. A jako że nie ma jednej prostej odpowiedzi, to każdy może sobie wybrać coś, co jest dla niego w pewnym sensie wygodne, żeby podać lub stosować uśrednienia. Uśrednienia są ważne, ale uśrednienia nie odpowiadają na wszystkie sytuacje. Tak więc Niektóre dane mogą być naprawdę rzetelne i sprawdzone, mówiące o podwyżce o ileś tam procent, ale dotyczą powiedzmy uśrednionego odbiorcy, który na przykład zużywa dwa tysiące kilowatogodzin.
Co więcej, dochodzi tu jeszcze taki dodatkowy czynnik polegający na tym, że mrożenie cen będzie dotyczyć tylko i wyłącznie osób, które są na tym standardowym cenniku, czyli są odbiorcami taryfowymi. Natomiast ci, którzy mają jakieś specjalne oferty, na przykład z gwarancją stałej ceny czy jakimiś dodatkowymi usługami, no na ich rachunek mrożenie cen nie wpłynie.
Do tej pory bardzo istotnie tą cenę przy mrożeniu cen kształtował limit. Do pewnego zużycia bowiem za kilowatogodzinę energii czynnej odbiorca płacił czterysta dwanaście złotych za megawattogodzinę, czyli czterdzieści jeden groszy, a po przekroczeniu tego limitu płacił sześćdziesiąt dziewięć, no praktycznie siedemdziesiąt groszy netto plus podatek V A T, a do tego jeszcze opłaty dystrybucyjne. No i tak się składa, że pewna grupa odbiorców, czyli ta grupa, która zużywa więcej tych kilowatogodzin w skali roku, na przykład posiadaczy pompy ciepła, zwłaszcza na tych nowych zasadach rozliczenia na net billingu, albo ludzi, którzy mają pompę, a nie mają fotowoltaiki, bo tacy też się zdarzają. Takie osoby do połowy roku już i tak dawno ten limit wyczerpały i gdyby nie zmiana, gdyby nadal, gdybyśmy nadal zostali przy tych samych stawkach energii, oni pobieraliby energię już poza tym limitem. Czyli po sześćset dziewięćdziesiąt osiem złotych za megawattogodzinę netto, teraz będzie pięćset złotych za megawattogodzinę. Płaciliby pełną opłatę mocową, teraz tej opłaty mocowej płacić nie będą. Wprawdzie zmienia się, w zależności od E S D oczywiście w różnym stopniu, zmienia się składnik zmienny opłaty sieciowej, czyli jeden z tych wskaźników dystrybucyjnych. Natomiast sumarycznie okazuje się, że od pierwszego lipca tego roku ci, którzy zużywają więcej energii elektrycznej, zwłaszcza właśnie na przykład posiadacze pomp ciepła, płacić za energię elektryczną będą mniej. Dla tych, którzy lubią cyferki, przeliczyłem to w podziale na miesiące. Ten kolor taki w sumie nie wiem, czy jest czerwony, pomarańczowy, różowy, wiecie o co chodzi. To jest zeszły rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, niebieski czy, czy granatowy to jest dwa tysiące dwudziesty czwarty, a ten jasno-niebieski, taki błękitny, to są stawki już od lipca. Tak więc jak widać, te stawki są niższe niż byłyby w zeszłym roku. Owszem, przy takim samym zużyciu one mogą być wyższe w grudniu niż były w styczniu tego roku ze względu na limit, ale będą niższe niż były w grudniu zeszłego roku lub byłyby w grudniu z tego roku, gdyby nie zmiana.
Sumarycznie w ujęciu rocznym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku właściciel takiego gospodarstwa domowego, w którym, e, powiedzmy cztery tysiące kilowatogodzin zużywa pompa ciepła, e, cztery tysiące dwieście to pozostałe zużycie, no i jest mieszkańcem powiedzmy okolic Trójmiasta, klientem Energa na taryfie G jedenaście, no to w, e, zeszłym roku zapłaciłby dziewięć tysięcy piętnaście złotych i dwadzieścia osiem groszy, a w tym roku, uwzględniając, że ta druga część roku jest tańsza, zapłaciłby osiem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt złotych i dwadzieścia groszy, czyli to jest sześćset dwadzieścia pięć złotych i dziewięć groszy oszczędności tylko na tej drugiej połowie roku, czyli można powiedzieć, że to jest średnio stuwa miesięcznie taniej, e, dla takiego akurat, e, odbiorcy. Jeśli jednak ktoś posiada pompę ciepła, no i choć trochę, e, szanuje swoje pieniądze, no to prawdopodobnie rozważył przynajmniej w pewnym momencie zastosowanie, e, taryfy dwustrefowej, na przykład G dwanaście czy G dwanaście W. I choć w przypadku energii elektrycznej czynnej zamrożona stawka sprawia, że tak naprawdę nie ma większej różnicy, to stawki dystrybucyjne różnią, które nie są zamrożone, różnią się dość znacząco. I sprawdziłem, jak to by wyglądało dla tego samego przypadku. W tych miesiącach, które nas, y, interesują, okazuje się, że przejście na taryfę G dwanaście W, oczywiście przy pewnych założeniach, które musiałem poczynić, przy założeniu, że siedemdziesiąt procent energii pobierane byłoby w tej taryfie tańszej, a trzydzieści procent w droższej, no to przy takich warunkach byłoby opłacalne, bo każdy miesiąc byłby nieco tańszy. Największe różnice powstałyby w grudniu, kiedy to oszczędność wynosiłaby dwieście trzydzieści cztery złote i trzydzieści groszy, a sumarycznie przez te pół roku taki właściciel, taki użytkownik pompy ciepła mógłby na zmianie tej taryfy zaoszczędzić kolejne sześćset osiemdziesiąt trzy złote. Już brutto ze wszystkimi opłatami. To, ile taki odbiorca indywidualny o zwiększonym, ponadstandardowym, bo to trzeba podkreślić, zapotrzebowaniu na energię elektryczną płaciłby czy płacić, e, powinien w kolejnych miesiącach od lipca do grudnia tego roku, no to zależy też od tego, gdzie mieszka, bo od tego, gdzie mieszka, zależy, z kim ma podpisaną umowę na dystrybucję, a stawki na tą dystrybucję, które nie będą mrożone, no, kształtują się już różnie. Zobaczmy, jak to wygląda w podziale na czterech głównych operatorów. Łączna wartość energii elektrycznej, uwzględniając wszystko, czyli energię czynną, opłaty dystrybucyjne, opłaty stałe, podatek V A T, najmniej zapłacą ci, którzy mają umowę z Tauronem. Troszkę droższe będzie Enea, natomiast najdroższe będą Energa i P G E. No praktycznie łeb w łeb zapłaciliby przy takich założeniach o jeszcze o dziesięć złotych więcej ci, którzy byliby w P G E. Roczna różnica przy takich samych założeniach, przy tym samym zużyciu, przy tym samym podziale na strefy, to byłoby nawet dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych i trzynaście groszy między P G E a Tauronem. A więc z tymi podwyżkami cen energii, no wszystko nie jest takie czarno-białe i jasne, ponieważ nie da się podać jednej konkretnej wartości, bo to jest zależne typowo I od miejsca, i od taryfy, i od tego, ile energii elektrycznej zużywasz. Generalnie, jeśli ktoś zużywa mało energii elektrycznej, im mniej zużywasz energii elektrycznej, może w ten sposób, tym większe będziesz miał podwyżki, a im więcej zużywasz tej energii elektrycznej, tym ten zakup kilowatogodziny będzie dla Ciebie tańszy. Oczywiście do tego wszystkiego dochodzą potencjalnie bony, bony, które są powiększane w przypadku posiadania pompy ciepła, ale to totalnie pomijam, bo tam są jeszcze kryteria dochodowe. Kryteria dochodowe, które no, oczywiście naturalnie nie wszystkich będą dotyczyć. Warto też pamiętać, że zamrożenie tej stawki za energię elektryczną czynną nie sprawia jakby, że to jest niższa cena energii. My po prostu jako odbiorcy nie płacimy tego z naszego własnego, prywatnego portfela, tylko wspólnie się złożymy na te rekompensaty, które później z budżetu państwa czy, czy z innego funduszu będą wypłacone dla tych spółek obrotu, dla tych sprzedawców czy dostawców energii, więc oni zarobią tyle samo, a my po prostu w inny sposób za to zapłacimy. Ja właśnie od samego początku się dziwię, czy, czy, czy właściwie może się nie dziwię. Wydaje mi się, że to nie jest przypadek, że zamrożone zostały akurat stawki za sprzedaż energii, gdzie konkurencja wśród spółek obrotu w teorii mogłaby być, no bo są spółki obrotu, które miały inny ten portfel zakupowy, być może kupowały energię nieco bardziej agresywnie, może bardziej na rynku spot, a mniej na tym rynku terminowym i byłyby w stanie zagwarantować energię elektryczną o dziesięć, czasem dwadzieścia groszy taniej nawet za kilowatogodzinę, niż byłyby to w stanie zrobić te największe spółki obrotu. Z tym, że teraz ta stawka została zamrożona, w zasadzie inne spółki obrotu w tym akurat aspekcie nie stanowią konkurencji, bo są i tak droższe niż te pięćdziesiąt groszy netto. Z kolei w dystrybucji, gdzie te koncerny energetyczne nie mają żadnej konkurencji, no bo przecież nikt nie wybuduje drugiej sieci dystrybucyjnej, no tam stawki nie zostały zamrożone, nie zostały też obniżone te taryfy. Co dalej? Co w roku dwa tysiące dwudziestym piątym? No właśnie, no bo tu czekamy też na nowe taryfy, które zgodnie z ustawą powinny się pojawić na drugą połowę tego roku, tak żeby zobaczyć, jaki, jaki to będzie poziom rekompensat wypłacany dla tych głównych dostawców oraz jakie taryfy od razu będą na przyszły rok. Także w pewnym sensie poznamy już cenę energii elektryczną na przyszły rok. Szacuje się, że ta stawka za energię elektryczną czynną powinna być niższa niż była przewidziana na ten rok, ale wyższa od tej stawki zamrożonej, czyli gdzieś na poziomie około sześciuset złotych netto za megawattogodzinę, plus oczywiście podatek V A T i te opłaty dystrybucyjne. Ja osobiście mam wielką nadzieję, że te opłaty dystrybucyjne, że one będą niższe lub przynajmniej zyski z tych opłat dystrybucyjnych będą w większym stopniu szły na modernizację sieci, na budowanie wielkoskalowych magazynów energii czy innych sposobów na stabilizowanie sieci, o czym mówiliśmy w innym filmie. To, że mam nadzieję, niestety nie oznacza, że uważam, że będzie to prawdopodobne, bo ostatnie trendy wskazują raczej na to, że z upływem lat można spodziewać się ustabilizowania albo nawet delikatnego spadku, jeśli chodzi o energię elektryczną czynną, ale raczej wzrostu, jeśli chodzi o dystrybucję czy opłaty stałe, co nie jest niestety pozytywnym zjawiskiem, zwłaszcza dla tych, którzy instalują odnawialne źródła energii. To, że dla niektórych, podkreślam niektórych odbiorców cena jednej kilowatogodziny pobranej z sieci będzie niższa pod koniec tego roku niż była na przykład pod koniec roku zeszłego lub niż byłaby bez tej ostatniej nowelizacji ustawy, to wcale nie oznacza, że będzie tanio. Taniej nie oznacza tanio. Nadal korzystanie z takiej pompy ciepła jest drogie, zdecydowanie inaczej wygląda niż na przykład w przypadku prosumentów na poprzednich zasadach na net meteringu. Zapotrzebowanie pompy na energię elektryczną można uzupełnić oczywiście nie tylko sieci, płacąc tą pełną stawkę zakupu, czy sieci płacąc stawkę obniżoną o depozyt, ale także z autokonsumpcji czy z magazynu, jeśli chodzi o instalację O Z E, a jak ma się produkcja z instalacji na przykład z paneli fotowoltaicznych do tego zapotrzebowania zimowego pompy ciepła, o tym mówiliśmy w tym filmie. Natomiast jeśli ktoś myśli o wiatraku, o własnej turbinie wiatrowej przydomowej, no to taki temat też poruszaliśmy, chociaż na bardziej jednym konkretnym przykładzie. Zapraszam. A na koniec chciałbym powiedzieć, że jeśli interesuje Cię, ile konkretnie może zaoszczędzić właściciel pompy ciepła, budując instalację fotowoltaiczną o konkretnej mocy, z magazynem energii o konkretnej pojemności, zmieniając taryfę na G dwanaście, G dwanaście W u konkretnego operatora, mam narzędzie, które jest to w stanie policzyć, a przynajmniej możliwie blisko oszacować na podstawie wspólnie ustalonych zmiennych, które razem możemy ustalić. Jeśli jesteś zainteresowany wykonaniem takiej analizy, to zapraszam Cię serdecznie do napisania na adres mailowy wyświetlony teraz na ekranie i podany też w opisie do filmu, ponieważ w ramach konsultacji mógłbym taką analizę dla Ciebie wykonać i ją z Tobą omówić na wspólnie ustalonych warunkach. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Zachęcam do obejrzenia materiałów, do których odnośniki wrzuciłem w trakcie tego filmu. No i do zobaczenia.